Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Po raz kolejny z Nocnego Patrolu. Jak bardzo polubiliście nocne patrole, tak będą one częściej. No i cóż, znajdujemy się w naszym super pościgowym pojeździe z oddziału Dywizji Speed. No i mamy wezwanie do pościgu, dlatego musimy opuścić swój checkpoint. E, włączyć kod dwójkę lub kod trójkę, chociaż zaraz zobaczę, którą autostradą się porusza. Będzie jechać tędy, okej. Okay. Centrala poinformowała nas, że ścigany pojazd porusza się w naszym kierunku. No a więc zajmiemy się przejęciem tego pościgu. No oczywiście, no, pościgowy radiowóz, jak widzicie, no jest potężny, moc ma potężną, nie? On się od nas oddala, okej. Jedzie w kierunku mm, miasteczka, okej. Ale szybko się zbliżamy do niego. Widzę go. To on? Tak. zero siedem do zero zero. Potwierdzam przejęcie pościgu za super pojazdem luksusowym. Jedziemy drogą U S Road jeden. Mm, przejeżdżamy przez Paleto Bay. Oj, tutaj sprawca to... No kurczę, doprowadził do... Cholera, co on się bawi? Okej.
Assistance required in Paleto Bay.
Przyda się wsparcie, przyda się wsparcie powietrzne, bo
Acknowledged.
szybki, zwinny pojazd.
This is Albatross three headed towards suspect.
Znowu wyjechał na stanową jedynkę.
This is Eagle one. He's headed south.
Potwierdzam, znowu wyjechał cel na stanową jedynkę. Zobaczcie, jak helikopter go ładnie oświetla. Zobacz to, zobacz to.
Dispatch, suspect leaving the freeway now.
Backup required on uh, Great Ocean Highway in uh, Paleto Forest.
Okej, dostaniemy wsparcie stanowej policji.
Copy, this is Adam six, on our way.
Poruszam się dalej stanową jedynką.
Dispatch, we got a visual on the perp, in pursuit.
O cholera.
Dispatch, we got a visual on the perp, in Pursuit. Suspect entering the freeway. Dispatch, we have a visual.
Nie pozwólmy wjechać mu do Los Santos. Wow! Wow! Spróbujmy blokadę drogowej.
Assistance needed. Six eight Victor William Edward six four six.
Holy fuck!
The suspect has crashed. Dispatch, perp in sight.
Ominął w dziwny sposób tą blokadę drogową. zero siedem do zero zero, obiekt ścigany jedzie dalej stanowo jedynką w kierunku Los Santos. Potrzebne wsparcie. Jedzie za nami. Okej, to nie, jednak nie. O cholera. Dobra, zrobimy manewr pit. Aj, nieudane, nieudane.
Backup required on uh Great Ocean Highway.
Nie!
Dispatch, we got a visual on the perp in pursuit. Perp located, in pursuit.
Jezu. zero siedem do zero zero, potwierdzam, cel wjechał do Los Santos.
Can your phone tell if she's a skank?
Na razie jest nieuchwytny, serio. Doganiamy pościg, doganiamy pościg.
Billions to pay lower wealth taxes are exactly the framers of the Constitution had in mind. The state of San Andreas, and indeed the country, could be flattened by life in China. This is not the time
Te Wranglery się jakby dziwnie... Wiecie, o co chodzi, widzieliście to. O kurwa!
Worse than desperately pursuing an attractive girl, only to discover she's a wretched skank.
Do pościgu włączyły się jednostki z Los Santos.
That for smart parents is set to save men from heartache. This
No.
is great.
Teoretycznie powinniśmy otwierać ten pościg, ale no... Sabot-, sabotują. Dobra, doganiamy, doganiamy, doganiamy. Helka go zgubi w tunelu. Będzie prowadzić po autostradzie, wiadomo, ale... Nie ma żadnych jednostek lądowych przy nim. Żadnych. O cholera!
Dispatch, suspect vehicle heading east.
Nie możemy go zgubić.
Helicopter backup required on um, Del Perro Freeway.
Dobra, mamy go, mamy. Ma go Helka, ma go Helka. Więcej, e, pościgowych jednostek. O cholera, źle skręciłem.
Backup required on Del Perro Freeway.
Copy, dispatch.
A może dobrze? Mam go, mam go, mam go!
This is Eagle six. Suspect is heading south.
Więcej wsparcia.
Backup needed in Little Seoul. Backup needed in Little Seoul.
Victor thirteen, we're at the little coffee shop around the corner.
No, mamy jednostki pościgowe z Los Santos, słuchajcie.
Copy that, dispatch. Animals on the loose.
O cholera.
Dispatch, we got a visual on the perp. In pursuit. Dispatch, we got eyes.
Okej.
We're in pursuit.
Pościg został przekazany z, już jednostkom z Los Santos.
Perp located. In pursuit.
Ale my z Wydziału Pościgowego możemy toczyć dalej pościg. Po prostu jednostki szeryfowskie się wycofały z pościgu.
He's crashed.
O, udany pit. A! Minimalnie. Przepuśćmy, przepuśćmy, bo to zaraz będzie katastrofa w ruchu lądowym. No nic, musimy próbować blokadami, yy, kolczatkami. Nie ma innej opcji, słuchajcie. O cholera. Przez ten głupie manewry pit. Nie, nie będę ich próbować.
Suspect has left the freeway.
Mój pojazd nie jest do manewrów tego rodzaju. Przejmę zero jeden i spróbujemy zakończyć ten pościg blokadami, kolczatkami, czymkolwiek, bo to za długo trwa. Doganiamy, doganiamy.
Isn't it about time you joined the Alchemist? If you don't get As lost and messed up as you, they tend to join cults as quickly as they can. You'd love it. You'd really fit in. And
He's on the freeway!
Backup needed in, uh, Cypress Flat.
Copy, dispatch. We'll assist. Copy that. We are on our way. Suspect has left the freeway. Dispatch, we got eyes on the perp.
Mam go. zero siedem do zero zero.
Dispatch, suspect located.
Opuścił pojazd, opuścił pojazd.
Moving to engage.
Ale nie, pojazd jedzie dalej. Mamy dwóch. Jadę za pojazdem, jadę za pojazdem. Zajmijcie się drugim. O cholera, co jest? Pasażer wysiadł, może miał gotówkę.
Dispatch, the suspect is in a vehicle.
Nie wiadomo, o co chodzi. Może ten pojazd brał udział w napadzie na bank. Mają tamtego, mają tamtego, mają tamtego. Okej, okej, okej. Spróbujmy.
Backup needed. Six, eight, Victor, William, Edward, six, four, six.
Tak! Mamy go! Mamy go! Brawo! Dobra robota. Potrzebuję wsparcia na moją pozycję. Nie wiadomo, czy jest uzbrojony. Wysiada już!
Dispatch, suspect is now proceeding on foot.
Mamy go!
Dispatch, we got eyes. We're in pursuit.
Kurwa, jaka akcja, nie?
What the hell?
Ja pierdolę.
Hello.
Poszukiwany! O kurwa mać. Cały, cały ten odcinek to ten pościg, tak szczerze powiedziawszy. Nietykalność. O kurwa. Gruba sprawa. Eee, a pojazd? Okej.
Pościg był dojebany, co? Czekaj, czekaj, co? Ej, słuchajcie, ten gościu, który wysiadł, on ukradł jakieś auto i dalej jest pościg. Czajcie to? Wy, wy to czajcie? Kradziony. Dobra. Przekazuję sprawę, bo my jesteśmy z Los Santos Police Department. Przekazujemy sprawę dla Los Santos Police Department. Jedziemy na drugi pościg.
Assistance required in Cypress Flat.
Czajcie, że ten drugi wysiadł, porwał samochód i ucieka dalej? Co to za pościg, lol. zero siedem do centrali, dołączam do drugiego pościgu.
And trust me, I've tried.
Nie, myślałem, że będzie wyjeżdżał stąd, ale chciałem mu zatarasować. Druga helka dobrze, że się nim zajęła, nie? Bo byśmy go zgubili. Widzę go, przyjmuję zero jeden pościgu. Dwie helki mają go. Bo ta druga pewnie jest, yy, dołączyła do tego. Po zatrzymaniu tamtego.
Dispatch, we have a visual.
Weźmiemy karabin na wszelki wypadek. Z radiowozu. Ajajajajaj! Chciałem go wytarasować stąd. Chciałem go zepchnąć.
Rozstawcie kolczatki. Będzie po sprawie.
Assistance needed. Six three George X-ray nine four five.
Nie tu, nie tu. Tym razem skręcił tutaj. Okej. Nie, jednak nie. O, udany manewr pit. Udany manewr pit.
Thirty years ago, and those are the same planes flying today. The team flight attendants that
zero siedem do zero zero. Proszę o pozwolenie na przestrzelenie mu opon. Jesteśmy na terenie niezabudowanym. Nie, nie ma tutaj mieszkań, domów, ludzi.
And Steve, we're radio sidekicks that actually get along.
Dobra, przestrzelimy oponę. Oj, oj, oj. Ale mam lepszy pomysł.
He's crashed!
Mamy go. Cholera. Mamy go chyba. Mamy go, bardzo ładnie.
The suspect's on foot.
Prison for you, my friend. Asshole. You animal!
You moron.
Come here, you moron! Okay, you're mine now.
Gotta chill. Idiot.
You're not going anywhere. You. Hey.
Okej. I ja chcę się tylko zorientować, czy ten pojazd był kradziony? Nie. Czyli mam inną teorię. Może on go wysadził przy jego domu i on po prostu wsiadł do swojej fury. O? Może tak być. Może tak być. Mm, tylko teraz o kogo tu chodzi? Momencik.
Appreciate it.
Can we just keep it together here?
Thanks.
Przejmujemy my tą sprawę, panowie. My tą sprawę przejmujemy. Mm. Przeszukaj go.
We have in Cypress Flat.
Nie ma nic nielegalnego. cztery gramy są dozwolone. Prawo jazdy zawieszone, okej. Mm. Charles, o, prawko zawieszone, okej. I to jest jego, tak? Nie, to jest jego kumpla albo kogoś. Pojazd nie jest skradziony, ale... Hmm. Hmm. Auto wy-, wypożyczone, bo gościu, który jest właścicielem, nie może poruszać się. Mhm. Mhm. Może będzie powiązany ze sprawą.
Whoa, man. Let's do some
W każdym razie nie będę uzupełniał tutaj mm, kwitków i tak dalej, bo ja go oddaję w sprawach y, dla L S P D po prostu. Chciałem tylko się upewnić.
Assistance required in El Burro Heights.
Hell, dumbass!
Permanent destination for the homeless. The nation's homeless say they fit right in, as everyone looks a little crazed, has dreadlocks, and is in need of a good bath. Others.
Ach!
Flatbed, assistance required in El Burro Heights.
No i co? Papa! Papa!
Thank you. Mother of God. Appreciate it.
Okej. Sprawa załatwiona. Status czwarty, pojazd odholowany. Czekaj, bo ten gliniarz.
Citizens reporting an eleven three fifty-one, units respond code three.
What?
Co jest z tym gliniarzem? Zawiesił się? No zawiesił się. <laughs> No i słuchajcie, cały odcinek można by powiedzieć to ten jeden ogromny pościg. A, zniknął. No zawiesił się. Więc myślę, że to byłoby idealne podsumowanie tego odcinka jako e, uwieńczenie tym właśnie zakończeniem pościgu. Pościg był niesamowity, złożony. Jeszcze był pasażer, który zrobił drugi pościg, więc było naprawdę fajnie.
W każdym razie my... O, cholera. W każdym razie my będziemy się w tym momencie z wami żegnać. My, no ja, nie my. Piszcie, czy podobają wam się pościgi z Highway Patrol, czy wolicie więcej nocnych pościgów i tak dalej.
All units, we've got shots fired at an officer in Davis.
Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!